Drodzy, bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj na Eucharystii i chcemy razem słuchać Słowa Bożego, modlić się w taki sposób, by to Słowo stało się częścią naszego życia. My nie tylko chcemy być wiernymi słuchaczami, ale chcemy, by to Słowo nas tak przemieniało, by wydawało owoce. A jednym z owoców słuchania Słowa Bożego są nasze czyny. Słowo, które jest jakoś przekute na czyny naszego życia. Pewnie już się zorientowaliście, że całe rekolekcje są jakoś poświęcone nadziei. Staramy się zastanawiać, czym ta nadzieja jest, jaka jest różnica między nadzieją chrześcijańską, a taką nadzieją, którą czasami otrzymujemy od świata czy od drugiego człowieka. A różnica jest zasadnicza. Pisze o niej nawet papież Benedykt w 2007 roku. Napisał encyklikę, która jest poświęcona nadziei, Spe Salvi. I papież między innymi pisze w niej, że aby człowiek przyjął chrześcijańską nadzieję, powinien oddać swoje życie Bogu. Chrześcijańska nadzieja rodzi się wtedy, kiedy człowiek w całości oddaje swoje życie Bogu. Myślę sobie, że to jest dosyć trudne, bo my mamy takie przestrzenie swojego życia, które chcielibyśmy zostawić tylko dla siebie, które są moje. I nawet temu, którego nazywam swoim Bogiem, tej przestrzeni nie chcę oddać. Dlaczego? No bo często jest tak, że kiedy oddam coś Bogu, to może się okazać, że Pan Bóg to będzie chciał układać trochę po swojemu. A my się już przyzwyczailiśmy do tego, w jaki sposób to funkcjonuje i wygląda. I proszę zobaczcie, myślę, że to jest dokładnie to, o czym czytamy w Księdze Powtórzonego Prawa. Ten fragment był dzisiaj odczytany w czasie mszy świętej. Mojżesz mówi, kiedy będziesz już w Kanaanie, w ziemi obiecanej, nie bój się złożyć Bogu ofiary z tego, co jest najcenniejsze, z płodów ziemi, z pierwszych plonów ziemi. Jest taka historia dwóch braci, Kain i Abel. Jednego ofiara została przyjęta, a drugiego ofiary Bóg nie przyjął. I ktoś, czytając Słowo Boże, to jest Księga Rodzaju, mógłby powiedzieć, Bóg jest niesprawiedliwy. Dlaczego przyjął ofiarę Abla, a ofiarę Kaina nie przyjął? Ale kiedy się wczytasz w Księgę Rodzaju, tam jest odpowiedź. Bo Kain złożył ofiarę z tego, co mu zbywało. Z tego, co było najgorsze w jego życiu. To, co było mu niepotrzebne. A jego starszy brat złożył z tego, co było najcenniejsze w życiu. To, co było pierwsze. I o tym dzisiaj mówi także Mojżesz. Złóż Bogu ofiarę z tego, co jest najcenniejsze w twoim życiu. Co mamy najcenniejszego w naszym życiu? Nasze własne życie. I Tym mówi także papież Benedykt. Złóż ofiarę ze swojego życia. To znaczy złóż Bogu to, co w tobie jest najcenniejsze, twoje ciało i twoją krew, czyli całe twoje życie. Wydaje się, że też święty Augustyn, pisząc właśnie o Eucharystii, w taki sposób ją widzi. Mówi, zobacz, przychodzisz na Eucharystię, otrzymujesz od Boga to, co najcenniejsze. Otrzymujesz Jego krew i Jego ciało, czyli Jego życie. Czy Bóg może być bliżej człowieka niż jest w Eucharystii? Chyba nie, bo my przyjmujemy Jego ciało. Więc jeżeli On nam ofiaruje siebie, to automatyczną odpowiedzią w miłości jest oddanie Mu swojego życia. Z tego rodzi się nadzieja. Wiecie, my często tej nadziei szukamy w drugim człowieku, może w jakimś pocieszeniu, w jakimś słowie, które nas podniesie, w takim dobrym samopoczuciu. Oczywiście to wszystkim jest nam potrzebne, ale prawdziwa chrześcijańska nadzieja rodzi się wtedy, kiedy człowiek oddaje swoje życie Bogu. Wydaje mi się, że Wielki Post jest dobrym czasem, by oddać Bogu swoje życie, jakim ono by nie było. Nie chodzi o to, że ono musi być poukładane, bez grzechu, że tam wszystko musi być tak, jakbyśmy chcieli. Często tak nie jest. Często jest zupełnie inaczej. Ale żebym się odważył, odważyła oddać Bogu swoje życie. Wtedy rodzi się nadzieja i wtedy widzę owoce tego oddania swojego życia. Druga rzecz, którą chciałbym się dzisiaj z wami podzielić, ona jest schowana może w tym tekście z listu świętego Pawła do Rzymian. Święty Paweł mówi tak. Jeżeli przyjmiesz swoim sercem wiarę, to jeżeli ona jest dojrzała, jeżeli ta wiara przemienia twoje życie, to musisz ją wyznać swoimi ustami. Przyjęta wiara sercem powoduje, że człowiek zaczyna się nią dzielić. Nie ma innej drogi. Wiecie, my czasami gdzieś sami wierzymy w to, że ta wiara, którą otrzymujemy od Boga, to doświadczenie obecności Pana Boga jest tylko dla mnie. Że najlepiej, gdybyśmy z tym doświadczeniem zostali w swoich własnych domach. Może powinniśmy zamknąć się w tym doświadczeniu Kościoła, naszej wspólnoty, tutaj ludzi wierzących, może do zakrystii ewentualnie ją zamknąć. Ale jeżeli wiara jest prawdziwa, jeżeli jest spotkaniem z Bogiem, nie da się jej zachować tylko dla siebie. Automatycznie ona rodzi w nas pragnienie dzielenia się, bo wiemy, że jest cenna. Znaczy, jeżeli człowiek znajdzie w życiu coś, co jest cenne, to chce tą cenną wartość oddać drugiemu człowiekowi, szczególnie tym osobom, których kochasz.
Czy nie dziw się, że chcesz się podzielić wiarą ze swoim mężem, żoną, ze swoimi dziećmi i tak czasami boli, że ktoś tej wiary nie chce przyjąć, że nie chce przyjąć Chrystusa. I ciągle w głowie myślisz, w jaki sposób tym Chrystusem, bezcennym darem podzielić się z drugim człowiekiem. To jest dokładnie to, co odkrywa święty Paweł, że nie da się tego zatrzymać dla siebie. Wyobraźcie sobie, że jesteście znanymi naukowcami albo jakimś lekarzem znanym i udało ci się znaleźć lekarstwo na nowotwór. Zostawisz to dla siebie tylko? Wiesz o tym, że to lekarstwo może uratować życie wielu milionów ludzi. Czy od razu idziesz i mówisz, mam coś, co jest cenne dla świata, chcę się tym podzielić. I teraz patrząc na naszą wiarę, na nasze doświadczenie Boga, najpierw sprawdzam swoje własne serce. Czy ja naprawdę wierzę, że to jest coś, co jest bezcenne, co mogę dać światu? Czy zastanawiamy się, co możemy zostawić pokoleniu? Może ktoś się zastanawia, co zostawi swoim dzieciom. Najlepiej spadek, mieszkanie, trochę zer na koncie, jakieś antyki, nie? Samochód, to zostawię swoim dzieciom. Ale to nie jest bezcenny dar. To wszystko można bardzo szybko stracić. Bezcennym darem, który ma człowiek, to jest doświadczenie Boga i tym mogę się podzielić. Nawet oczywiście, jeżeli ten dar zostanie przez kogoś niewykorzystany, może nawet nieprzyjęty, ale nie da się zatrzymać tego tylko dla siebie. To jest doświadczenie świętego Pawła. I przez to człowiek staje się misjonarzem. Czy jeżeli człowiek prawdziwie jest wierzącym, to nie tylko widać to w całym jego życiu, w jego sposobie myślenia, decydowania. To jest jakby naturalne, że się liczę z Bogiem, że kiedy podejmuję jakąś decyzję w życiu, to nie tylko zastanawiam się, czy mi się to opłaca finansowo, albo co sobie ludzie o mnie pomyślą, bo to mi podpowiada rozum. Ale jeżeli żyję Ewangelią Chrystusa, to zastanawiam się, co Bóg o tym myśli, bo On jest dla mnie ważny. Większość z Was żyje w małżeństwie i myślę, że jeżeli podejmujesz jakąś ważną decyzję dla swojego życia, to raczej liczysz się z tym, co powie twoja żona czy twój mąż. Tak by było najlepiej. Nie zawsze tak jest, ale tak byłoby najlepiej. Szczególnie kiedy ta decyzja wpłynie na całe wasze życie. Jeżeli Bóg jest dla mnie ważny, jest częścią mojego życia, kocham Go, to liczę się z Jego zdaniem. To pierwsza moja myśl właśnie wędruje do Niego. Chcę podjąć, Panie, jakąś ważną decyzję dla mojego życia. Albo ktoś mnie zaprasza do jakiegoś wydarzenia. Czy to będzie dobre, czy niedobre. Czy to się Tobie podoba, czy nie. W jaki sposób to wpłynie na moją więź z Tobą. Tym jest wiara.
W taki sposób ona się też umacnia. To jest mocne odkrycie świętego Pawła, dlatego on nieustannie pyta Boga we wszystkim. Zobaczcie, jest taki fragment bardzo mocny w liście świętego Pawła, kiedy Paweł mówi: Duch Święty zabronił mi iść do tego miejsca. Czy nam się wydaje, że my wszędzie mamy być i we wszystkim powinniśmy uczestniczyć, a szczególnie wtedy, kiedy się dzieją dobre rzeczy. A święty Paweł ma takie doświadczenie: nie, tym razem nie pójdziesz, masz zostać w domu. I święty Paweł mówi: odkryłem to właśnie w mocy Ducha Świętego, bo on nieustannie pytał Boga, co mam czynić, bo Bóg był dla niego pierwszy w życiu, bo był najważniejszy. To jest to doświadczenie świętego Pawła. I trzecia myśl, którą chciałem się dzisiaj z wami podzielić. Duch Święty, który wypełnia człowieka, jest w stanie też go wyprowadzić na próbę życia. Jest mowa o tym, że Jezus przez 40 dni był na pustyni i po tej próbie na pustyni zaczyna z nim dialogować zły duch. Ale wcześniej jest zdanie o tym, że Jezus został wcześniej napełniony Duchem Świętym. Znaczy, jeżeli przychodzi jakakolwiek próba na nasze życie, a nie ma tutaj człowieka, który nie byłby wypróbowany, który nie musiałby przechodzić różnych trudności w życiu, które moglibyśmy nazwać próbą, to najpierw jest napełniony Duchem Świętym. Czy jest taka pokusa w myśleniu, że my zostajemy sami? Że to, co przeżywamy, chorobę, rozpad rodziny, utratę pracy, jakaś beznadzieja życia, że my w tym zostajemy sami, że Bóg nas w tym opuścił. Ale wcześniej zostajemy napełnieni Duchem Świętym. Bóg nas nigdy nie opuszcza. Jeżeli dopuszcza jakąkolwiek próbę w naszym życiu, to tylko dlatego, że najpierw nas umocnił Duchem Świętym. Dlatego zobaczcie, Ewangelia kończy się w taki sposób, że zły duch opuścił go aż do czasu. Był jeszcze jeden atak złego ducha na Chrystusa, kiedy wisiał na krzyżu. Kiedy zły duch próbował mu powiedzieć: nie jesteś kochany przez swojego Ojca. Zobacz, wisisz na krzyżu, cierpisz, wszyscy cię zostawili. Nie jesteś synem. Dlatego Jezus kończy swoje życie zdaniem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Potwierdza to nieustannie: jesteś moim Ojcem. Chociaż może nie rozumiem tego do końca, bo cierpię, ale jestem Twoim synem, a Ty jesteś moim Ojcem. Te wszystkie pokusy, które Jezus doświadcza także na pustyni, one dotyczą tego, że zły duch chce mu pokazać: Ty nie jesteś kochany przez swojego Ojca. Zobacz, On Cię ciągle zostawia w Twoich ciężarach, w Twoich trudnościach. Jesteś sam, nie masz nadziei.
I to jest pokusa, która dotyka każdego z nas. Szczególnie wtedy, kiedy przeżywamy trudność. I jaka jest, zobaczcie, odpowiedź Jezusa. Przez te 40 dni coś Jezus na tej pustyni robi. Nie tylko nie jadł i nie pił, ale nikomu nie polecam 40 dni nie jeść i nie pić, bo mu to się może źle skończyć. Jezus nie jest tylko człowiekiem, ale jest także Bogiem. Ma zupełnie inne doświadczenie niż my, więc trzeba szukać takich rozwiązań, które są możliwe dla naszego ciała. Co Jezus robi na tej pustyni? Karmi się Słowem. Karmi się Księgą Starego Testamentu. Dlatego, kiedy przychodzi do Niego zły duch z pokusą, Jezus odpowiada fragmentami Księgi Powtórzonego Prawa. Zobaczcie, nie wchodzi w takie myślenie ludzkie. Nie dialoguje w taki sposób, żeby mu wytłumaczyć, że jest w błędzie, że to, co mówi, jest kłamstwem, ale posługuje się Słowem Boga. Nie wiem, czy pamiętacie, w Środę Popielcową, a propos nadziei, mówiłem, że nadzieja jest budowaniem więzi z Bogiem. I modlitwa jest właśnie zbudowaniem tej więzi. Jeżeli człowiek jest napełniony Słowem Bożym i przychodzi na niego trudny moment życia, to on nie tylko szuka siły w Słowie Bożym, ale odpowiada poprzez Słowo Boże. I to jest historia Jezusa. Przychodzi na niego trudny moment i Jezus odpowiada Słowem Bożym. I mamy wiele postaci biblijnych, które dokładnie przyjęły Słowo Boże i w trudnych momentach, które je zaskakuje, te momenty ich zaskakują, odpowiadają poprzez Słowo Boże. Maryja. Ktoś może powiedzieć, w jaki sposób Maryja odpowiadała przez Słowo Boże. Kiedy przychodzi do niej anioł i mówi, staniesz się matką, to było dla niej totalne zaskoczenie. Jak to się stanie, skoro nie znam męża, mam inny plan na swoje życie? Anioł zaprasza ją do czegoś dobrego, ale po ludzku ją to przerasta. I Maryja zaczyna posługiwać się Słowem Bożym. Jej cały piękny hymn Magnificat, wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, to nic innego jak fragmenty Starego Testamentu. Maryja ma je w głowie, w swoim sercu, a później wyznaje je swoimi ustami. To, co zauważył święty Paweł. I teraz patrząc na nasze życie, kiedy przychodzą na nas różne trudności, albo też szanse życiowe, czyli coś dobrego, zobaczcie, co się z nas wydostaje przez nasze usta. Czy to jest myślenie Boże, Słowo Boże, czy też zupełnie co innego? Jak masz sąsiada, który cię denerwuje, To wypowiadasz Słowo Boże? Raczej to jest słowo ludzkie, nie? Takie może, które nawet trudno usłyszeć i raczej byśmy nie chcieli, żeby ktoś je usłyszał. Może ten sąsiad, który mnie denerwuje. To jest nasza odpowiedź na zło, które nas spotyka. I oczywiście to nie jest recepta na wszystkie wydarzenia, ale warto badać swoje serce. Czy my naprawdę zbliżamy się do Słowa Bożego? Czy my naprawdę przyjmujemy poważnie to, co nam proponuje Bóg? Bo jeżeli tak jest, to stajemy się świadkami Jego zmartwychwstania. I to jest droga dla każdego z nas. Świadkiem zmartwychwstania nie mają być tylko księża, chociaż od nas jako pierwszych powinno się tego wymagać. Ale każdy człowiek, który jest ochrzczony, który przyjmuje Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, staje się świadkiem Jego zmartwychwstania. I tego życzę sobie i Wam, abyśmy nie tylko przez ten Wielki Post doświadczali obecności Boga, ale żebyśmy przez całe życie stawali się uczniami i świadkami tego, że nasz Pan żyje i zmartwychwstał. Amen.